Klienci ECO Malbork zapłacą więcej za ogrzewanie. Dostawca przewiduje podwyżki średnio o ponad dziesięć procent.
Wszyscy nasi odbiorcy z terenu miasta Malborka dostali informację, że dziewiętnastego września decyzją prezesa Urzędu Regulacji Energetyki została zmieniona taryfa dla ciepła. Ta taryfa uwzględnia zmianę opłat na poziomie wzrostu około dziesięć przecinek pięć procent.
Wskaźnik jest uśredniony, co oznacza, że podwyżki mogą być zarówno niższe, jak i wyższe. Mieszkańcy zapłacą więcej, gdyż spółka przeprowadziła znaczącą modernizację przedsiębiorstwa, co pozwoli na duże ograniczenie emisji zanieczyszczeń i zmniejszenie wydatków na zakup uprawnień do emisji C O dwa.
Ta wysokosprawna kogeneracja pozwala po zakończeniu sezonu grzewczego na całkowite wyłączenie pracy ciepłowni węglowej i pracy w oparciu o paliwo gazowe.
Unia Europejska wprowadza coraz większe restrykcje na emitentów zanieczyszczeń, dlatego modernizacja podobnych przedsiębiorstw jest po prostu konieczna. Niestety wiąże się to również, jak w przypadku Malborka, z podwyżkami cen. Jednakże bez modernizacji zakładu opłaty w kolejnych latach mogłyby być jeszcze wyższe.
Wybudowanie wysokosprawnej kogeneracji pozwoli na zmniejszenie emisji dwutlenku węgla rocznie o około dziesięć tysięcy ton. Dla pokazania kosztów funkcjonowania spółki związanej z y, zakupem uprawnień do emisji C O dwa chciałem poinformować, że w dwa tysiące osiemnastym roku koszt uprawnień wyniósł dziewięćset czternaście tysięcy, natomiast w roku dwa tysiące dziewiętnastym to jest kwota powyżej trzech przecinek trzy dziesiątych miliona złotych.
Nowe opłaty będą obowiązywały od siódmego października. Zdaniem prezesa wprowadzone stawki powinny się utrzymać przez kilka następnych lat.
Te ceny, które obecnie wesz-, wejdą w życie siódmego października dla mieszkańców miasta Malborka, będą utrzymywane na kolejne, e, lata bez większych podwyżek. Oczywiście to wszystko będzie uzależnione jednak od i ceny węgla, i ceny uprawnień na rynku.